Witaj w projekcie pięćdziesiąt, przestrzeni, w której uczymy się świadomie patrzeć na swoje życie. pięćdziesiąt to symbol mojego celu, tego, co chcę zbudować, zrozumieć i przeżyć, zanim osiągnę pięćdziesiąty rok życia. Ale to nie tylko moja podróż. Ty również możesz stworzyć swój projekt. Może to być projekt trzydzieści pięć, jeśli stoisz przed ważnymi decyzjami. Może to być projekt czterdzieści albo projekt osiemdziesiąt, jeśli patrzysz dalej. Nie chodzi o liczbę, chodzi o świadomość, że każdy z nas ma własny horyzont, do którego zmierza. Ten podcast jest zaproszeniem, abyś zatrzymał się, pomyślał i nazwał to, co jest naprawdę dla ciebie ważne. Bo twój projekt, niezależnie od wieku, zaczyna się dziś. I właśnie tutaj pojawia się narzędzie, które daje niesamowitą moc – afirmacje. W każdym odcinku znajdziesz krótkie zdania, które przygotowałem specjalnie w taki sposób, żeby były wycięte z kontekstu. I właśnie dlatego działają, bo krótka afirmacja nie potrzebuje całej historii, żeby dotrzeć do twojej podświadomości. To zdania, które możesz powtarzać na głos, szeptem albo w ciszy. Możesz je zapisywać, powiesić na kartce w widocznym miejscu, nosić w notesie albo w telefonie. Najważniejsze, by do nich wracać i dać im pracować w twojej głowie. Powtarzanie buduje w tobie nawyk, zapisanie utrwala go jeszcze mocniej. Dlatego słuchając tego podcastu, traktuj afirmację jako codzienne przypomnienie, że twoja przyszłość zaczyna się dziś. Niech będą dla ciebie iskrami, które zapalą twój własny projekt. Projekt pięćdziesiąt to nie tylko data w kalendarzu. To symbol tego, że nie ma na co czekać. I właśnie teraz zapraszam cię, abyś razem ze mną wszedł w tę podróż. Twój projekt zaczyna się w tej chwili. Zapnij wrotki i lecimy z koksem. Szacunek do samego siebie jest następstwem dyscypliny. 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 Stal ostrzy stal. Jeżeli będziesz zadawał się z kulawymi, sam będziesz utykał. Stal ostrzy stal. Jeżeli będziesz zadawał się z kulawymi, sam będziesz utykał. Stal ostrzy stal. Jeżeli będziesz zadawał się z kulawymi, sam będziesz utykał. Stal ostrzy stal. Jeżeli będziesz zadawał się z kulawymi, sam będziesz utykał. Stal ostrzy stal. Jeżeli będziesz zadawał się z kulawymi, sam będziesz utykał.
Stal ostrzy stal. Jeżeli będziesz zadawał się z kulawymi, sam będziesz utykał. Spokój umysłu osiągnę poprzez bycie coraz silniejszym. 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 Fakt, że nie obawiam się zaatakować tego, co przede mną, czyni mnie szczęśliwym. Fakt, że nie obawiam się zaatakować tego, co przede mną, czyni mnie szczęśliwym. Fakt, że nie obawiam się zaatakować tego, co przede mną, czyni mnie szczęśliwym. Fakt, że nie obawiam się zaatakować tego, co przede mną, czyni mnie szczęśliwym. Fakt, że nie obawiam się zaatakować tego, co przede mną, czyni mnie szczęśliwym. Jesteś niewdzięczny, bo żyjesz na świecie tylko przez chwilę. Zacznij robić to, co trzeba. Jesteś niewdzięczny, bo żyjesz na świecie tylko przez chwilę. Zacznij robić to, co trzeba. Jesteś niewdzięczny, bo żyjesz na świecie tylko przez chwilę. Zacznij robić to, co trzeba. Jesteś niewdzięczny, bo żyjesz na świecie tylko przez chwilę. Zacznij robić to, co trzeba. Jesteś niewdzięczny, bo żyjesz na świecie tylko przez chwilę. Zacznij robić to, co trzeba. Powtarzanie buduje w tobie nawyk, zapisanie utrwala go jeszcze mocniej. Dlatego słuchając tego podcastu, traktuj afirmację jako codzienne przypomnienie, że twoja przyszłość zaczyna się dziś. Niech będą dla ciebie iskrami, które zapalą twój własny projekt. Optymizm jest przereklamowany, a emocje osłabiają. Zaufaj chłodnej kalkulacji. Optymizm jest przereklamowany, a emocje osłabiają. Zaufaj chłodnej kalkulacji. Optymizm jest przereklamowany, a emocje osłabiają. Zaufaj chłodnej kalkulacji. Optymizm jest przereklamowany, a emocje osłabiają. Zaufaj chłodnej kalkulacji.
Optymizm jest przereklamowany, a emocje osłabiają. Zaufaj chłodnej kalkulacji. Ograniczenia nie są ograniczające, jeżeli potrafisz je obejść. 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 Żeby przejść przez piekło, muszę zostać diabłem. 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 Jesteś gotowy zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja. Jesteś gotowy zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja. Jesteś gotowy zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja.